piętnastego kwietnia rozpoczynamy sezon. Pierwszą w ty-, pierwszym w tym roku spotkaniem przy napojach. Będą to spotkania przy kawie. Oczywiście tradycyjnie już otwieramy spotkania takimi zdarzeniami jak wernisaże, koncerty. Na naszą aukcję wystawiliśmy około czterdziestu prac, które to prace są efektem pleneru. Czwarta edycja tegoż pleneru będzie odbywać się w tym roku. Natomiast historią pleneru sięgnęliśmy do tradycji z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, kiedy to właśnie Jan Jastrzębski zaprosił po raz pierwszy do zamku w Dębnie grupę studentów Akademii Sztuk Pięknych. Dlatego też chcemy tą tradycję pielęgnować, kultywować, aby organizować plener. Potrzebne nam są oczywiście finanse. Są to przeważnie prace w technice olejnej. Taką czołową grupę tych prac stanowią prace studentów Akademii Sztuk Pięknych z Krakowa, jak również prace w technikach akrylu, pastelu, rysunkowe prace, a te prace wykonała młodzież Liceum Plastycznego z Tarnowa, jak też właśnie uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej z Brzeska i Tarnowa. Cena wywoławcza będzie różna, w zależności od formatu pracy, jak i poziomu, chociaż jak mówię, nie ma tutaj złych prac, są prace tylko bardzo dobre. W większości są to prace malowane właśnie sercem, uczuciami. Prace terapii zajęciowej są pracami niezmie-, niezwykle radosnymi. No, uśmiechają się tą pełną gamą kolorów i zapewne ozdobią niejedną ścianę. Chcemy zaprosić do aukcji wszystkich tych, którym zamek w Dębnie, jak i sama wieś historyczna, jak i w ogóle kultura, sztuka, dziedzictwo narodowe leży na sercu, ponieważ przypuszczamy, że tak jak dziś możemy na wystawie historycznej Zamku w Dębnie pokazać niektóre prace plenerowiczów z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, a także renomowane polskie muzea takoweż prace posiadają, tak w przyszłości może właśnie te prace będą stanowić wielką wartość.